Wygląda taka fajna muzyczka. Co się stało? Ja na tym stoję cały czas.
Bo musisz mi to klikać, a nie stać.
Czekaj, dobrze.
Dobra, dawaj, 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 szybko, szybko. Speedrun, speedrun, turururu.
Dobra.
No.
<laughs> Speedrun!
No. Dobra, let's go, let's go, let's go, speedrun, speedrun.
A!
<laughs> Co debil.
Nie, za szybko! Ej, ja idę teraz na prawo, bo nie mogę.
Ty tego nie zrobisz, chłopie.
<laughs> Dobra. Ale nie, to jest łatwiejsze.
Na pewno łatwiejsze.
Maj. No.
Nie kliknąłem się.
Maj.
A dobra, tam jest, dobra, dobra, dobra.
O.
Dawaj, no dawaj, od razu, od razu, od razu, wszystkie, wszystkie, wszystkie od razu.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Let's go. Dobra, idę na lewo.
Dobra.
Dobra, od razu idź, idź, szybko, szybko. Trzeba to szybko robić. Dobra, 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 dobra. Bo nam zniknie i będziemy. Dobra, let's go, let's go. O nie, pamiętasz to?
Jo.
Ty.
Nie. <laughs> Nie pamiętam, to skaczę.
Dobra, ja muszę klikać tobie.
Aha, ty musisz skoczyć.
Tak, teraz ty mi.
I to trzeba szybko robić.
Ta. Nie. Jeszcze ta muzyka.
Ty. <laughs>
Dobra, let's go! O nie!
Jo.
Czekaj, kto pierwszy? To ty musisz pierwszy. Dobra, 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 dobra.
O! Pan mi zjechał na lewo. No, klikaj.
Dobra, tu mamy trochę chyba save już.
Jest right now, baby.
Nie speedrun. O kurwa! Dobra. <laughs> Uważaj!
O!
Dobra. O.
Dobra.
Dobra, ty będziesz skakał.
Dobra, ty musisz...
Dobra, od razu wszystkie klikam.
No, musisz klikać od razu wszystkie.
<laughs> Nie no, dobrze ci idzie. Dobra, jeszcze raz, od razu. Ja robię speedrun, chłopie, ja nawet nie patrzę. Tu, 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 ry, ry, ry.
No, klikaj!
<laughs>
Ja już skaczę. Nie, idź skakać teraz ty.
Dobra, to zrobię za pierwszym razem, chłopie.
<laughs> Nie wiem, czy masz problem. O, czekaj, co to jest?
Ja tak dobrego klikacza.
Dobra. O to z tym chodzi.
A, pamiętam to.
O, bo ty mi musisz podsadzić, musisz mi podsadzić. Pamiętam. Pluto,
A, no. Ale tam nie da się wejść we dwójkę? Patrz. A nie, nie, nie.
<laughs>
You didn't have to cut me off. Like that. I could never, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I
Dobra, dobra.
Dobra, klikaj.
Trzymaj.
Target locked.
<laughs> Okej, podejmujesz się tego wyzwania.
Czekaj! Dobra, jednak idź tam.
Ja pierdzielę. Wiedziałem, że tak wyskoczy, chłopie, dobra.
No bo tam jest jeden, tam jest dwa, no trochę dziwne. No bo tam jest jeden, tam jest dwa, no trochę dziwne.
Ja sobie muszę zmienić kamerę.
Tak, jednak. A,
I właśnie, ty możesz umierać cały czas.
I właśnie, ty możesz umierać cały czas.
A nie, nie możesz umrzeć. Bo jak umrzesz, to nie przejdziesz.
no nie. Tak, jednak. A,
I właśnie, ty możesz umierać cały czas.
You didn't have to cut me off.
otworzył mi.
A co ci nie otworzę?
<laughs> O nie, teraz Piwo będziesz musiał się wykazać swoimi skillami, uważaj. Tylko niech to gówno przejdzie, niech to gówno przejdzie. To gówno przejdzie. Niech to gówno na...
Bo ja nie widzę.
Ja pierdzielę, ile gówna się tu zrespiło!
To
Ja pierdzielę!
Ej, możesz tam tędy, bo Jezu.
Więcej tego gówna się nie dało zespałnić. Ja pierdzielę. Dobra, piwo, my...
Już idę.
No dawaj, idziemy, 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 idziemy.
Kurde, mi jakaś baba.
Ej, ja nie wziąłem checkpointa, piwol!
Co? Co?
Otwórz! Otwórz! Nie!
Ej! Nie, no wyszol!
I'm a trolling man.
Kurwa, zginiesz!
Dobra, biorę checkpointa.
O, czemu tu jakieś gówno wchodzą?
Dobra, teraz dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Wiem. Dobra.
Dobra, już.
Lecimy, lecimy!
Nie, boj!
Aaaa!
Dobra, dobra.
Aaaa! Piwo, idź!
Dobra.
Biegniesz!
Jestem.
No! Dawaj, dawaj! Aaaa!
Idę! No, dawaj! O, jest, jest! O, ale łatwo!
Dobra, teraz będzie parkour.
Ja idę tu, ja idę tu.
Dobra.
Ja idę tutaj.
Uwielbiam nasze gameplay.
Dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nie, dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, trzymaj.
Yo! Dobra, teraz nie spadnij.
O, aha, teraz to. A mi czasem pas się laguje, idzie w lewo.
Dobra. Uda ci się, Piwol.
Dobra, trzymaj. Trzymaj.
Dawaj. Yo!
Dobra, jest.
Kolejne, dobra. Po czym idziesz?
Dobra, ja idę tu. O!
<laughs> Okej, to będzie cięższe, nie wiem.
To jest.
No nie!
Ej, no nie.
Ej, ale ty masz rozwijajsze.
Ja mam.
O, ej! Ej, to jest skam obsrany.
O! O!
O!
O kurde, dobra, dobra. Zrobiłem! Zrobiłem.
<laughs> Ej, dobra, dobra. Robię!
Nie!
No.
Bo też spadłem. Dobra, idę twoją drogą, w dupie to mam. To jest, na lewo jest łatwiejsza, mówię ci. Na lewo jest łatwiejsza. Patrz, zobacz se, na lewo masz łatwiejszą, chłopie. A bo jeszcze raz to muszę teraz zrobić, bo ja też zginąłem. Piwo, mówię ci, na lewo jest łatwiejsza.
No, jakbym jeszcze mógł skoczyć normalnie.
Kurde. <laughs> Dobra, zobaczymy twoje.
No nie!
Twoje jest rzeczywiście trudniejsze. Ja to zrobię! Dobra.
No idź! Dobra, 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 robię to. A, jakie kurki!
Nie, dobra, dobra, nie! Dobra, mam guzika.
Dobra.
Ale musisz kliknąć mi tego guzika, bo ja nie muszę.
Tak. Co mówisz?
No dzięki. Wiesz, jak zginie. Prawie zginął.
Ej, ej!
Klik, dobra, masz.
Dobra, masz.
Śmiesznie, bo jakbyś zginął. Dobra, znów musisz mnie podsadzić.
No, muszę to jeszcze raz.
Chyba że ty chcesz to zrobić. <laughs>
Nie?
O. Jo, to jest jakiś numer. 9435. No za gówno.
Ej, kiedyś tego nie było.
Ale do dupy. Ej, jakie mam gówno!
A no, nowa mapa, nowa mapa.
Dobra, czekaj, zobaczę kodzik. 9435. 9, kurwa, już nie pamiętam. 9, 4, 3, 5.
Ej.
3, 5, dobra. Yo, nefmap? Nie, nefmap, lecimy dalej. Dobra, masz.
O, a no, idź, idź, idź!
<laughs> Dobra, masz wszystko. Dawaj, dawaj, guzioro. Czy nie wiem, co tam mam. Dobra, let's go. O, twoje ulubione.
No.
<laughs>
Ej, co?
Co? O, bo tu nie ma żadnego checkpointa.
All the high fashion freaks sway in sync with the rhythm, back and forth, back and forth. All the pill connoisseurs and the secret saboteurs got the fever for surveillance and the night light. And the bird. All the high fashion freaks sway in sync with the rhythm, back and forth, back and forth. All the pill connoisseurs and the secret saboteurs got the fever for surveillance and the night light. And the bird.
All the high fashion freaks sway in sync with the rhythm, back and forth, back and forth. All the pill connoisseurs and the secret saboteurs got the fever for surveillance and the night light.
O! O! Kurde!
Zrobiłem to, mam to. Dobra, ja zobaczę sami, co on jest. Aha, przenosi nas do następnego świata.
Dobra, to
To weź ten nef ma po prostu. Dobra.
Aha, to po co my to robiliśmy?